And as my body quits, I feel your world in it. It's a beautiful life.
Z tej strony The Polish Gamer lub Polski Gracz, jak to woli. I witam was w takim odcinku FIFA World. Ten głos nagrywam oczywiście po nagraniu, nie na żywo, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i naszym pierwszym przeciwnikiem jest no taki cały brązowy skład bez grania, no ale jakoś mi nie idzie za dobrze na tej klawiaturze. Dzisiaj zakupuję się, bo nagrywałem to w sobotę, czy tam w piątek. Głos nagrywam w poniedziałek, czyli dzisiaj, co jak wrzucę i gdzieś zakupuję chyba wpada, a więc zaczynajmy. No i tutaj od razu V i wrzut wolny. Czy mu się uda, czy mu się nie uda? Zaraz zobaczymy. Nie. Strzał nad poprzeczką wysoko, niedobrze. Kolejna akcja przeciwnika. Tutaj nie wiem, co ja zrobiłem, nie mam pojęcia, czemu on tak uciekł, ale na szczęście tego nie wykorzystał, chociaż jeszcze ma piłkę. Uderza, no i mamy 1-0 dla przeciwnika w 27 minucie. No, a więc nie za dobrze nam się zaczyna ta seria. Seria będzie się nazywała Drodze do Mistrzostwa, czyli będziemy w każdej lidze starali się zdobyć mistrzostwo. No i teraz nasza akcja. Wrzutka, strzał obok bramki. Kolejna akcja przeciwnika. Świetnie go tam wypatrzył, stracił tą piłkę. Mój zawodnik znowu zaczął szaleć. Przerzucił na lewe skrzydło. Leci, wrzuca, strzał i 2-0. No niestety, no po prostu dzisiaj wtedy mi nie szło, jak nagrywałem. No ale to już kolejna akcja. Podanie. Okiwał prawie cały mój zespół. Znowu zaczął szaleć. Muszę koniecznie się tego pada kupić. Tylko muszę poczekać, kurier mi przyjedzie z butami. No ale tutaj strzelił nad poprzeczką, no i kończy się pierwsza połowa wynikiem 2-0. Teraz kolejna akcja. Rzut z autu. Wrzutka. No ale nasi obrońcy na posterunku, strzał i wybronił. Teraz nasza akcja. Podanie. No i właśnie ta szybkość tego zawodnika. On jest brązowy, ale tak zapiżdża, że się w pale nie mieści. Rzuca, no i mamy 2-1. Golden, jak dobrze widzę.
Nie wiem, jak się na klawiaturze cieszynki robi, a więc po prostu zacząłem ciskać całą klawiaturę, żeby jakąś cieszynkę zrobił, taka radość była, bo <clears throat> jest kontaktowy. No ale co? Co, że kontaktowy? Jak? Właśnie. O to mi chodziło. Gra na klawiaturze tak się u mnie kończy. Gram, dobrze idzie, strzelę gola, parę akcji i już jest po mnie. Tutaj kolejna akcja. I czy wykorzysta? Nie, mój bramkarz na posterunku. 83 minuta. No i to już mu nic się nie udało zrobić. To jest tak chyba <clears throat> już do końca meczu. Chyba że może jeszcze uderzył sobie. Ale to tak, już koniec. Tak, koniec po meczu. Sędzia zakończył ten mecz, no i przegrywamy. Przegrywamy. Ale dobrze, lecimy dalej. Za chwilę kolejny mecz. Jeszcze tutaj sobie otworzymy paczuszkę. To jedno zadanie wykonałem. Odbierz nagrodę. Witamy w Ultimate Team. I paczkę kontraktów. I jeszcze, no właśnie. Sorry, to mój fail. Bo jak nagrywam, to nie pamiętam, co się działo. No i tutaj 0 punktów. Mam dwie porażki, bo nagrywałem wcześniej. Ale serwery mnie rozłączyły, bo mam właśnie tutaj fajnych zawodników trafiłem. W następnym odcinku będzie ten z Anglii, z Manchester United. Nie widzę, jak on się nazywa. Ale no naprawdę jest bardzo fajny, bardzo. No i tutaj nam jeszcze jedna paczka została. Srebrna paczka. I w srebrnej paczce trafiamy też nikogo. Chociaż Alex tego z Brazylii. No to on coś tam może kiedyś. No i zaraz przechodzimy do drugiego spotkania. Jesteśmy. Naszym drugim przeciwnikiem jest, widać od nas starszy zawodnik. Więcej, znaczy bilans na pewno ma lepszy. Jak będziecie oglądali, to będziecie widzieli, że po prostu on mnie niszczył. Może przeważałem w tym meczu, ale parę akcji, parę razy źle kopnąłem i po mnie. No ale dobrze. Zobaczcie. Pierwsza moja akcja. Czemu ja tego nie wykorzystałem? Nie wiem sam. Bo to... A nie! Sorry, to nie ta akcja. Ej, najpierw strzelił, ale ten z główki dobił. No i tak. W 17 minucie prowadzimy 1-0. Ale zaraz zobaczycie, co się będzie działo dalej. To spokojnie, to jeszcze nie koniec meczu. No i właśnie teraz on zaczyna.
I podaję. Sprint lewą stroną. Wrzutka na główkę. I gdyby bramkarz stał trochę dalej, to by było dobrze. Jeszcze Karol wrzuca. I też nie trafia. Na razie tu przeważam. Kolejna sytuacja, kolejny strzał, ale znowu niecelny. Znaczy, to był dwa celne i tutaj niecelny był. Tutaj kolejna sytuacja, Andy Carroll wrzuca, strzał i znowu niecelny. No ale tutaj podanie. Robinho zrobił z moimi zawodnikami co chciał i strzelił na 1-1. I właśnie po tej akcji widać, jak automatycznie, nie wiem czemu ktoś grał, bo najpierw był słaby, a później nagle super, kurde, jakiś aktywacja, kurde, nie wiem, poszedł, nie wiem co zrobił, kurde, wysrał się i nagle, kurde, super gracz, zawodnik rozwala wszystkich, to mnie tak wkurza, że... No ale teraz popatrzcie. I jest 2-1. A cofnijcie sobie do około, nie wiem, 6:40 minuty i zobaczycie, jak po prostu, no nic nie mógł sobie poradzić, tylko bramkarz go ratował. Tak, kolejna sytuacja, 45 minuta. Czy mu się uda, czy mu się nie uda, czy mu się uda, schodzi? Nie. Chciał zejść do środka i uderzyć, ale mój bramkarz na posterunku. Wrzutka kolejna, wybicie. No i tak się zakończyła pierwsza połowa. Zaraz widzimy się drugi. Dobra, zaczynajmy. Zaczynają od rzutu wolnego w 58 minucie. Przychodzi podanie, schodzi do środka strzał i mamy 3-1 i to jest już po nas. Praktycznie to jest już po nas. Ale widać, że grał na padzie, bo i triki ogólnie, a na klawiaturze trochę ciężko triki zrobić. A więc widać, że grał na padzie. Ja też będę miał tego pada. A więc będzie lepiej, na pewno będzie lepiej. No i dobra, lecą. Leci. I kurde mać, czemu go nie lobnąłem? Kurde, tego nie rozumiem, czemu go nie lobnąłem? W tej sytuacji to była stuwa tamta. Ale tutaj teraz... No właśnie. Całe szczęście, że udało mi się wybić porę. Ale tutaj jeszcze chciał dobić. I czy dobił? Nie dobił, bo był rożny.
Rzuca z narożnika. Tutaj chciał wkręcać, ale mu się nie udało. Niestety. Rzutka. Uderzenie z woleja. I też nie wyszło. Tutaj to już grałem na taką po prostu, żeby skończyć ten mecz, bo już nie miałem ochoty grać tą FIFA World. No i co? Kończymy. Pamiętajcie, że jak odcinek wam się spodobał, zalajkujcie, zasubskrybujcie. Na pewno będzie więcej odcinków. Może jakaś dodatkowa seria dojdzie. To na razie. Cześć i siema.